Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo, mam ogromną przyjemność, zaszczyt przywitać Państwa w imieniu lokalnej grupy działania Mazurskie Morze, organizatora drugiej edycji imprezy Święto Rybaka. Święto, które jest świętem członków stowarzyszenia oczywiście, ale przede wszystkim rybaków, wędkarzy, miłośników Mazur.
Już po raz drugi lokalna grupa działania Mazurskie Morze zorganizowała Święto Rybaka. Impreza odbyła się w Mikołajkach podczas Dni Miasta. Nie brakowało konkursów, degustacji ryb i oczywiście dobrej zabawy.
Święto Rybaka jest to święto wszystkich tych, którzy kochają Mazury oczywiście, którzy wiedzą, że Mazury są piękne, ale jednocześnie chcą, żeby były również atrakcyjne dla, dla turystów i dla mieszkańców. A ta atrakcyjność to między innymi to, co jest specyficzne, regionalne, niepowtarzalne, czyli na przykład dania, dania z ryb mazurskich. I taki jest generalnie cel, pokazać, pokazać, że Mazury nadal, nadal są w, w bogate i mają do zaoferowania wiele, nie tylko same jeziora.
Jest to taka inicjatywa, która z jednej strony ma promować rybaków, ich, ich pracę, ich wysiłek, a z drugiej strony no, promujemy to, co jest zdrowe, czyli promujemy ryby, które no, są bogactwem naszych terenów, naszych jezior. Święto odbywa się w Mikołajkach. Jak widać, mamy ładną pogodę, już po raz drugi taka pogoda jest zamówiona. No i myślę, że to będzie taka inicjatywa, która, która też w przyszłości zda egzamin. No i będzie dobrym takim, taką imprezą, która będzie promowała jedzenie rybaków, ryby.
Święto Rybaka cieszyło się sporym zainteresowaniem mieszkańców Mikołajek i turystów. Nic dziwnego, atrakcji nie brakowało.
Mamy konkursy. Konkurs spinningowy dla kobiet i mężczyzn, konkurs y, najszybszego, najsprawniejszego, najlepszego sprawiacza ryby. Na naszym stoisku mamy y, konkurs wiedzy, konkurs przyrodniczy, wiedzy o L G D Mazurskie Morze dla dorosłych i dla dzieci. Są atrakcyjne gadżety, można wylosować pytanie, odpowiedzieć prawidłowo, a jak się nie uda, to za jakiś czas wrócić i powtórzyć próbę odpowiedzi na pytanie. Będziemy wręczać nagrodę w konkursie na pamiątkę regionalną i lokalną obszaru L G D Mazurskie Morze. A w międzyczasie oczywiście do końca imprezy można próbować ryby grillowanej, wędzonej, marynowanej, tu na stoiskach gospodarstw rybackich i na stoisku naszego przetwórcy z Głodowa, pana Gworka.
O godzinie czternastej będzie ważne wydarzenie, ponieważ y, wcześniej y, poprzedzone panelem dyskusyjnym, w którym wezmą udział przedstawiciele Urzędu Marszałkowskiego, y, L G D Mazurskie Morze, Lokalnej Grupy Rybackiej Pojezierze Suwalsko-Augustowskie, rybaków i pana burmistrza Mikołajek. Panel będzie poprzedzał przekazanie prezydencji w międzyregionalnym konwencie północno-wschodnich lokalnych grup rybackich. To jest takie forum, które działa w interesie lokalnych grup rybackich i będzie też już przygotowywało grupy do kolejnego okresu finansowania Unii Europejskiej.
Wędzone, smażone, gotowane, grillowane w zalewach czy zupach. Ryby, które królowały podczas święta rybaka, miały wiele postaci. Przysmaki z jezior szybko znikały ze stoisk i cieszyły podniebienia uczestników. Dzień dobry, króciutkie pytanko, jak smakuje zupka?
No, bardzo dobra.
Pyszna.
Jakie, czy próbowały panie już jakichś innych potraw rybnych dzisiaj na tym święcie?
Tak, próbowałyśmy rybkę w occie.
Węgorza wędzonego w occie.
Węgorz, sielawka wędzona.
Mhm.
Najbardziej wam smakuje ryba w jakiej postaci?
Stron.
No, wędzona.
Wędzona.
Jak idzie grillowanie potraw?
Oj, gorąco, bardzo gorąco.
A co tutaj mamy na grillu?
Yy, Kinder niespodzianki, znaczy sandacz, szczupak, węgorz.
A co jeszcze gospodarstwo rybackie w Mikołajkach serwuje?
Yy, stynkę. Stynkę w oleju. Yy, grillowane szaszłyki. Wędzony leszcz.
Tak, tak właśnie wygląda. A co jest rarytasem? Co byś najbardziej polecił mieszkańcom i tym, którzy uczestniczą w tej imprezie?
Yy, różną rybę, sielawę, yy, stynkę, węgorz, sandacz.
Jakie ryby Państwu smakują? Czy w takiej postaci, czy może w jakiejś innej?
W każdej. Ja tutaj wychowana, także dla mnie na tych terenach w każdej postaci ryba smakuje.
Zupka.
A co Państwo myślą o takim święcie, jak to święto rybaka organizowane przez lokalną grupę działania?
Znaczy, jak co roku przyjeżdżamy, naprawdę pilnujemy terminu i ja to zupkę rybną szczególnie uwielbiam.
Święto Rybaka w całości zostało sfinansowane z unijnego programu Ryby. Kolejna tego typu impreza już za rok.